Co się dzieje? Dlaczego tak mało Cię na YouTube? Dlatego szpony kitulca mają własne produkty. W końcu po latach używania hashtagu szpony kitulca i takiej nieustającej pracy, doskonaleniu techniki robienia paznokci, bo ci, którzy nie wiedzą, wykonuję sobie sama paznokcie, otrzymałam możliwość stworzenia własnych produktów właśnie do stylizacji paznokci. I tą możliwość stworzyła mi oczywiście Claresa, Claresa Nails i te produkty już w tym momencie są dostępne w HEBE, zarówno online, jak i też stacjonarnie. I w razie czego w HEBE te produkty zaczynają się pojawiać, powinny już być, ale trzeba mieć na uwadze, że wdrożenie produktów też trochę trwa, więc w online nie będzie problemu. Stacjonarnie sądzę, że już możecie je zobaczyć albo już lada moment się pojawi. Ponadto w momencie publikacji tego filmu również wszystkie produkty są dostępne na stronie claresa.pl, więc sądzę, że nie będziecie mieć żadnych problemów, aby złapać to, co Wam się podoba w swoje ręce. I już Wam po kolei opowiem, co w tej kolekcji się znajduje. W ogóle jestem tak podekscytowana, bo makijaż to jest jedno, ale pazury zawsze, od zawsze jestem kojarzona z długimi paznokciami. I to było takim moim małym, skrytym marzeniem, że będę mogła używać produktów, które są sygnowane moim imieniem, bo oprócz tego, że oczywiście na produktach jest marka Claresa oraz Kitulec, to jeszcze jest hashtag szpony kitulca. I teraz po kolei. W kolekcji znajdują się dwa żele do tworzenia stylizacji, do przedłużania paznokci. Jeden jest w kolorze King Pink i to jest ten kolor, którym mam w tej chwili zbudowane jajeczko w manikiurze konstrukcyjnym. I jest to żel typu samopoziomująca się galaretka. Czyli nie jest to stricte samopoziomujący się żel, ale nie jest to też taka typowa, typowa galaretka. To jest coś pomiędzy. I tak prezentuje się ten kolor w opakowaniu. W tym standardowym opakowaniu otrzymujemy 12 gramów produktu. I to jest żel, który może być używany zarówno do standardowych stylizacji utwardzających naturalną płytkę paznokcia, jak i do przedłużeń oraz tworzenia naprawdę długich paznokci. Jest to żel odporny na temperatury, bo przytoczę Wam taką sytuację, jak w tamtym roku pojechałam sobie na Mazury, było naprawdę upalnie i planowałam na urlopie sobie zrobić paznokcie i niestety żele, których używałam, pod wpływem temperatury dosyć mocno się lały. Jest to żel, który nie zmienia swoich właściwości niezależnie od temperatury. I dzięki temu, że Żel charakteryzuje się tą cechą pamięci cieczy, czyli tiksotropią. Musiałam sobie zapisać, aby nie przekręcić. To ten żel oczywiście nie spływa i nie zalewa skórek. Możemy bez pośpiechu stworzyć kształt paznokcia i następnie go utwardzić. I oczywiście jest to żel kryjący, więc nie trzeba się obawiać, że ewentualne niedoskonałości naturalnej płytki paznokcia będą się przebijać spod spodu. Oczywiście jak to każdy żel wymaga bazy podkładowej. Moja sugestia to jest połączenie tego żelu z bazą Base for Gel Bonding właśnie z Claresy. Ja tego połączenia używam non-stop i sprawdza się idealnie. I żel przezroczysty, który jest totalnie przezroczysty. Żeby Was to nie zmyliło, bo on w opakowaniu, jak widać, ma taki trochę lekko fioletowawy tint, taki niebiesko-fioletowawy, ale jest on całkowicie transparentny. I to jest żel, który został stworzony typowo pode mnie, bo to jest żel konstrukcyjny, czyli żel do budowania szkieletu, ale również tym żelem możemy tak samo utwardzić naturalną płytkę paznokcia. Ale przede wszystkim jest on przeznaczony do właśnie tworzenia takich naprawdę długich, wymagających stylizacji i jest to żel typu twardy. Jest gęsty, nie zalewa skórek i przede wszystkim tak samo jak King Pink, czyli Easy and Go, jest odporny na czynniki zewnętrzne, na temperaturę zewnętrzną i nie zmienia swoich właściwości, jeżeli jest na przykład bardzo ciepło bądź bardzo zimno w pomieszczeniu, w którym tworzycie stylizację. I on ma minimalne właściwości poziomujące, więc nie trzeba być profesjonalistą, również osoby początkujące z pewnością poradzą sobie z aplikacją tego żelu. I dodatkowo Claresa jeszcze zastosowała tutaj taką formułę, że on naprawdę minimalnie albo nawet wcale piecze w lampie, bo ci, którzy używają właśnie takich konstrukcyjnych żeli, to doskonale wiedzą, że niestety takie żele bardzo intensywnie pieką w lampie. Tutaj staraliśmy się ryzyko pieczenia ograniczyć właśnie do minimum. Przy długich paznokciach chcemy mieć pewność, że są one twarde, nie wyginają się i się nie będą łamać. Przy użyciu moich żeli macie tą pewność. A teraz przechodzimy do lakierów hybrydowych, bo sądzę, że większość osób właśnie tym tematem będzie zainteresowana. I łącznie zostaje wprowadzonych 14 kolorów sygnowanych hashtagiem szponykitulca. I jest to podzielone na dwie tak jakby kolekcje, ponieważ mamy kolekcję K Classic, w której mamy 8 podstawowych kolorów oraz kolekcja K-Fruit, czyli owocowa, taka soczysta, typowo letnia, w której mamy 6 kolorków. I właśnie w tej stylizacji, którą dzisiaj mam na sobie, którą rzeźbiłam przez ostatni weekend, mam wszystkie kolory właśnie z owocowej kolekcji. Czyli mamy tutaj mango oraz pitaję, guawę oraz grape i blueberry z kiwi. I możecie zauważyć, że wszędzie każda nazwa zaczyna się na K, bo sądzę, że znacie to już z moich poprzednich działań. Skoro kitulec, Katarzyna Kałuska. Wszystko mam w życiu na K, więc moja kolekcja też jest cała na K. I sądzę, że o lakierach hybrydowych ogólnie od Claresy dużo mówić nie muszę, bo są to produkty dobrze znane i bazowałam na ich formule, więc formuła jest niezmienna, to są po prostu moje kolory. I przede wszystkim są to lakiery kryjące o idealnej, średniej gęstości, nie za rzadkie, nie za gęste, więc jak używamy tych lakierów, to też skórki nam się nie zalewają, ale też nie ma problemu, aby ten lakier rozprowadzić po paznokciu. Trwałość oczywiście, jak to zwykle ma miejsce, do 3 tygodni i w każdej buteleczce mamy 5 gramów produktu. Kolekcja K-Classic to 8 idealnie pasujących do siebie odcieni, idealnych na co dzień bądź na wieczorne wyjścia. Mamy tutaj m.in. odcień Karaoke, czyli taki ceglasty pomarańcz, Kiara, czyli elegancka, przygaszona czerwień, Knock Knock to jest ciemny fiolet, który wpada w fuksję, Kitty, czyli coś, od czego tak naprawdę wywodzi się mój pseudonim, czyli Kitulec. I jest to taki jasny, mocno kryjący, pudrowy róż. Karmel, oczywiście to imię musiało się pojawić, bo mam od teraz już 2 lat psa o imieniu Karmelek i jest to chłodny beż, a następnie zaraz po nim mamy kolorek o nazwie Kajmak i jest to ciepły brąz. I wszystkie poprzednie odcienie były gładkie, bez drobinek, a teraz dwa drobinkowe. Odcień kawa jest to bardzo ciemny, głęboki brąz z drobinkami. I jest to odcień, który mam na zdjęciu promocyjnym na ulotce właśnie na paznokciach. I ostatni z kolekcji klasycznej to odcień Kalejdoskop, czyli głęboki, ciemny granat z drobinkami. Kolekcja letnia, w której mamy 6 odcieni i ta kolekcja jest kolekcją limitowaną, więc tutaj trzeba się śpieszyć, jeżeli któryś z kolorów bądź nawet wszystkie wyjątkowo przypadną Wam do gustu. A mango, czyli soczyste mango. Sądzę, że Ostatnio zauważyliście, że mam fazę na mango, czyli jasny pomarańcz, soczyste mango zamknięte w butelce. K-Grape, czyli winogrono zamknięte w butelce. K-Guava to ciemny, ale cukierkowy róż. Pitaya również jest różem, ale tutaj już mamy taki koralowy, przełamany odcień. Kiwi, czyli chłodna zieleń, ale dosyć jasna zieleń. Oraz K Blueberry, czyli soczysty turkusowy błękit. I przy okazji, zamykając temat lakierów hybrydowych, zarówno czy będziecie robić zakupy online, czy w HEBE stacjonarnie, to obok na szafie również możecie znaleźć top Glass No Wipe, czyli top, który utwardzacie i nie trzeba go później przemywać cleanerem, i on jest stworzony typowo właśnie pod te lakiery hybrydowe. Świetnie się to uzupełnia, daje bardzo mocny blask i oczywiście zabezpiecza stylizację hybrydową. I informacja dla początkujących, jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z hybrydami, z lakierami hybrydowymi, to oczywiście na wcześniej przygotowaną płytkę paznokcia należy nałożyć bazę, następnie jedną bądź dwie warstwy lakieru hybrydowego, gdzie każdą warstwę oczywiście utwardzamy i następnie zabezpieczamy topem, najlepiej top glassem No Wipe. I w ten oto sposób prezentuje się kolekcja szponów kitulca. Tutaj Wam wrzucę hasztagi, których możecie użyć. Będzie mi bardzo miło, jeżeli ich użyjecie, abym mogła odnaleźć Wasze posty, oznaczenia, storiesy, jeżeli będziecie używać naszych produktów do stylizacji paznokci, zarówno czy lakierów hybrydowych, czy żeli. Jestem naprawdę mega podjarana i nie wątpię, że te produkty sprawdzą Wam się tak samo, jak i mi się sprawdzają od już kilku miesięcy. A więc dzisiaj to by było na tyle. Wszystkie możliwe informacje, linki do stron oraz oznaczenia zostawiam również w opisie na dole pod tym filmem. Czekam na feedback oraz oznaczenia od Was i mam nadzieję, że już niebawem widzimy się ponownie na moim kanale. A więc do następnego i na razie.